Pięć kluczowych kwestii dla prowadzenia działalności biznesowej dzisiaj. Kiedy odpowiadasz sobie na pytanie, otworzyć własną firmę czy nie, musisz zadać sobie wiele pytań i znaleźć odpowiedzi na te pytania, a przynajmniej warto to czynić. Dzisiaj podaję pięć elementów, których szeroko nie będę objaśniał. Jedynie zwrócę Twoją uwagę na to, że trzeba zagłębić się w te pięć tematów, aby je zrozumieć i wiedza ta nie jest taką oczywistą wiedzą, którą przeczytasz w podręcznikach akademickich, a nawet jeżeli znajdziesz tę wiedzę, to bardzo często schowana jest w całą masę różnych rzeczy, które są mniej istotne. I to jest zresztą problem nauki akademickiej, że wszystkiego jest bardzo dużo, a człowiek, który chce rozeznać się w tematyce, nie wie naprawdę, co jest ważne, a co jest najważniejsze. A jest takie powiedzenie, że niedobrze jest wtedy, kiedy rzeczy najważniejsze są na łasce rzeczy tylko ważnych. Pięć elementów. Pierwsza kwestia, o której już w poprzednich filmach mówiłem. Pamiętaj, że biznes, który ma odnieść sukces, jeżeli tego nie będzie, nie odniesiesz sukcesu, bo to jest warunek konieczny. Biznes czy przedsiębiorczość zawsze musi realizować jeden temat. Musi pojawiać się różnica pomiędzy tym, co oferuje rynek, a tym, co oferujesz ty. Bo jeżeli ty masz to samo albo mniej więcej to samo, co inni, sukcesu nie odniesiesz. Owszem, może być taki obszar, krótki termin, krótkoterminowy, kiedy na rynku jest silniejszy popyt z jakichś powodów, chwilowy, sezonowy i wtedy jeżeli masz dokładnie to samo, co inni, no to także będziesz sprzedawać. Ale na dłuższą metę firmy tak nie poprowadzisz z zyskiem. I wtedy pojawia się tak zwany wegetarianizm w biznesie, tak to nazywam, to moja nomenklatura, czyli zaczynasz wegetować. I w związku z tym pamiętaj, aby tę różnicę budować. Przedsiębiorczość to umiejętność zbudowania różnicy, wykreowania jej, następnie utrzymania tej różnicy, aby firmę rozwijać, to rozwijania tej różnicy. To jest punkt pierwszy. Jeden z guru a, y, biznesu y, powiedział kiedyś następujące zdanie. Jeżeli twoja strategia polega na tym, że jesteś o krok przed konkurencją, to znaczy nie masz żadnej strategii. To zdanie dotyczy obszarów wysokiej konkurencyjności, której na szczęście dla nas, dla naszej przedsiębiorczości nie ma jeszcze w Europie, w żadnym kraju.
Dzisiaj najwyższa konkurencyjność zaczyna być właśnie w Polsce, w naszym kraju, bo to jest kraj wiodący w Europie, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, rozwój, wiedzę i tak dalej. A Europa Zachodnia jest tutaj najsłabszym obszarem w tym momencie na świecie, jeżeli chodzi o kwestię konkurencyjności, mimo że to są rynki nasycone, ale rynek nasycony to nie jest rynek wysoce konkurencyjny, to znaczy to nie jest a niejako paralela. Rynek nasycony to jest bardziej konkurencyjny niż nienasycony, ale to jeszcze nie definiuje konkurencyjności wysokiej. Ale do adremu, jak to mówił jeden satyryk. Otóż pierwsza kwestia to jest ta różnica. Drugi temat. Uwaga, ta pierwsza kwestia jest bardzo często ignorowana, bo ktoś mówi, ale ja mam dobry produkt. Czy naprawdę zdefiniowałeś, zdefiniowałaś, w jaki sposób będziesz się różnić? To i tak jeszcze nie definiuje wszystkiego, bo teraz jest pytanie, jak dotrzesz z tym do klienta, ale to nie jest temat a, dzisiejszego naszego spotkania. Drugi temat, który jest kluczowy, to jest to, abyś rozumiał, rozumiała pewną kwestię. W biznesie musisz zarabiać pieniądze, aby się rozwijać, musisz mieć zysk. Masz dwa poziomy zysku. Pierwszy zysk to jest taki, który pozwala ci przeżyć, bo ty musisz zarobić na swoją pensję. Tak? Na swoje życie, może w ten sposób, nie nazywajmy to pensją. Ale drugi poziom zysku to jest taki, że oprócz tego, że płacisz sobie, to jeszcze musisz mieć nadwyżkę, która będzie płacić za ekstra wysiłek, który czynisz, w związku z tym, że jesteś w biznesie, czyli ponosisz ryzyko, stres i tak dalej, czego nie ma, kiedy pracujesz w tej skali, nie ma w jakiejś firmie, ktoś cię zatrudnia, bo wtedy nie niesiesz na, na sobie ryzyka. I uwaga, ten ekstra zysk bardzo często jest zapłatą, ale jednocześnie staje się inwestycją w rozwój dalszy twojej firmy. No ale wtedy budujesz kapitał, budujesz siłę swojej firmy, a więc twoja firma ma ra-, e, e, wartość, a w związku z tym dalej się rozwija. Bardzo dużo ludzi w biznesie na początku, kiedy rozpoczyna, nie rozdziela tych kwestii i wiadomo, to, to jest naturalne, yy, zarabiając pieniądze nie zastanawia się, jaką ma pensję. Jak coś zostanie, to sobie gdzieś tam coś bierze i tak dalej. I oczywiście to nie znaczy, że to jest bez sensu, natomiast bardzo dużo firm, które już się rozwiną na pewnym poziomie, dalej tak operują. I powinno być takie powiedzenie, że właściciel powinien płacić zawsze najpierw sobie tę podstawę, dzięki której żyje i może angażować się z wigorem, nie mając problemu codziennego utrzymania siebie i swojej rodziny w swoją firmę. Ale to była taka dygresja, aczkolwiek bardzo ważna i na temat. I teraz, jeżeli chcemy mieć zysk, to kluczem, aby mieć zysk, nie jest wolumen sprzedaży, nie jest ilość produktów, którą sprzedasz. Ale kluczem, i to jest pierwsza, jakby, pierwsza sugestia paradygmatu, który człowiek w biznesie powinien mieć. Niestety Europa tym paradygmatem nie żyje, nie ma tej świadomości. My, kiedy pytamy, jaką masz firmę, albo kogoś pytamy, no to spodziewamy się, że ktoś powie dwieście pięćdziesiąt osób zatrudniam, obroty mam pięćdziesiąt sześć milionów i tak dalej.
To mówi coś, oczywiście, ale to nie odpowiada na zasadnicze pytanie. Jest pytanie, czy masz zysk, czy osiągasz sukces, czy masz efekt. I dlatego pamiętaj, punkt drugi to nie jest tak istotny wolumen, jak istotna jest marża. W firmach, w których koszty stałe są wysokie, ten wolumen jest podstawą, bo ten wolumen utrzymuje te koszty stałe. Ale jeżeli nie masz marży, wszystko jedno w jakiej firmie, odpowiedniej marży, bo popatrzmy się, mamy koszty i mamy wpływy. No i co z tego, że mamy wpływy pięćdziesiąt milionów, jak albo pięć milionów, albo pięćset tysięcy, albo pięćdziesiąt tysięcy, jak mamy trochę więcej a, wypływu pieniędzy, czyli kosztów. Czyli na przykład pięćdziesiąt sześć tysięcy. Jesteśmy sześć tysięcy do tyłu. Nie mamy jak wypłacić sobie, no chyba że w tych pięćdziesięciu sześciu tysiącach jest nasza pensja, yy, yy, zapłata za naszą pracę. No ale ciągle jesteśmy w plecy. A więc nie wolumen, nie obrót, nie to ile sprzedajesz, ale jak sprzedajesz, czyli trzymasz marżę odpowiednią. I teraz, jeżeli sprzedałeś czegoś dziesięć po sto złotych, a marża jest dziesięć złotych, czyli zostaje ci dziesięć złotych z każdego produktu po kosztach zmiennych, które spowodowały, że ten produkt wyprodukowałeś, wyprodukowałaś, to masz dziesięć produktów razy dziesięć złotych, to to ci zostało, jeżeli chodzi o nominalną sumę, to masz sto złotych. I teraz jest pytanie, a jakie masz koszty? Jeżeli twoje koszty są pokryte wszystkie przez te sto złotych, a jakie? No na razie pokryłeś tylko dziewięćdziesiąt, pokryłaś dziewięćdziesiąt złotych koszty zmienne, a wszystkie inne koszty, twoja pensja, koszty biura, różne opłaty formalne i tak dalej, jeżeli zabierają sto dwadzieścia złotych, to nic ci nie zostaje. A jeżeli zabierają dziewięćdziesiąt złotych, to zostaje ci dziesięć złotych. Oczywiście to jest pewna symbolika. I pamiętaj o tym, że tego typu kalkulacja kieruje cię na tor zdroworozsądkowego myślenia w biznesie, to jest skupianie się na marży, a nie tylko na wolumenie. Wol-, wolumen jest bardzo istotny oczywiście, ale niejako musi iść w parze, a najlepiej w drugiej kolejności. To był punkt drugi. Marża jest ważniejsza od wolumenu. Punkt trzeci. Pamiętaj, że w biznesie nie jest istotne, a jakie masz koszty i wpływy na papierze. W biznesie jest istotne, czy to będziesz realizować. Wyobraź sobie sytuację taką, że e, zawierasz kontrakt z kimś e, w wysokości stu tysięcy złotych. Tak? Twoje koszty są sześćdziesiąt tysięcy złotych. I to na papierze świetnie wy-, y, wygląda. Jest pokazane, że w ciągu pół roku, jak zrealizujesz daną rzecz, poniesiesz koszt sześćdziesiąt tysięcy, to dostaniesz sto tysięcy. czterdzieści tysięcy ci zostanie. Ładnie wygląda na papierze.
Ale ty na samym wstępie nie masz nic, a musisz zainwestować dwadzieścia pięć tysięcy w swoją pracę, w działanie, w wykupienie licencji, w cokolwiek, tak? W maszyny, w podwykonawców, żeby, żeby otrzymać te sto tysięcy, a ty tego nie masz. Jak tego nie masz, to tego kontraktu nie zrealizujesz. Jeżeli wejdziesz w koszty i później udławisz się albo zadławisz się kwestią taką, że nie masz pieniędzy, a druga strona jeszcze ci nie zapłaciła, szczególnie kiedy jesteś na początku działalności biznesowej, kiedy ktoś ci nie ufa, więc się zabezpiecza, mówi zapłacę dopiero wtedy, jak zobaczę. Często zaliczki ktoś ci nie da i tak dalej, bo ty mówisz, ja zrobię pierwszy ruch i tylko masz umowę i nic więcej. Więc pamiętaj, że cash is king to jest słowo, które istnieje na świecie od setek lat. A więc nie tylko rachunek strat i zysków, bo to jest papier na przestrzeni czasu, nie tylko bilans, co masz, czego nie masz i tak dalej, komu jesteś winien, ale jest trzeci dokument najważniejszy, zresztą kiedy banki udzielają pożyczek, kiedy analizują twoją sytuację, analizują przepływy gotówkowe przede wszystkim, a nie to, co masz rozpisane w planach i tak dalej. Oczywiście to też jest brane pod uwagę. A więc pamiętaj, że analiza przepływów gotówkowych jest główną kwestią. Wszystko jedno, czy ty prowadzisz jednoosobową działalność i twoje obroty będą trzydzieści siedem tysięcy, czy zatrudniasz a, sześćdziesiąt trzy osoby i twoje obroty są y, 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 trzydzieści siedem milionów. To ludzie biznesu, ludzie nawet średnio doświadczeni dobrze wiedzą. Ale uwaga, jesteśmy w dobie koronawirusa, jesteśmy w dobie przede wszystkim ekonomii chaosu. Gdyby koronawirusa nie było, powiedziałbym to samo. Ale szczególnie w chaosie, który jest jeszcze podkręcony przez tę sytuację, którą mamy dzisiaj, pamiętaj jedną kwestię. Pojawiła się nowa rzecz. Otóż okazuje się, że gotówka jest ważniejsza niż zysk. I to jest nowe hasło na rynku. Tego uczą się nawet ludzie, którzy są długo w biznesie, bo jest chaos, w chaosie następują zmiany, a kiedy następują zmiany, firma musi być gotowa, po angielsku się mówi na tak zwane shifting, na zmianę, na przejścia. Na tych przejściach musisz mieć gotówkę, aby to zrobić. Dlatego jeżeli mówimy o zarządzaniu w chaosie, jeżeli mówimy o firmach, jak one powinny być budowane, dzisiaj pojawia się, teraz wrzucę to tylko jako hasło, pojęcie tak zwanej antykruchości firmy. Będę to wyjaśniał, nie w tym filmie. W ramach tej antykruchości pojawia się hasło redundancji, a redundancja jest to świadome budowanie zapasów w obszarach, które będą konieczne, aby te zapasy posiadały, kiedy nastąpi zmiana, a zmiany następują non-stop i dlatego posiadanie nadwyżek gotówki jest kluczem. I to jest ważniejsze w danym momencie niż to, że będziesz mieć taki czy taki zysk.
Mentalna zmiana w rozumieniu tego, a szczególnie wtedy, kiedy zaczynasz firmę, jest jednym z elementów budowania bezpieczenia, be-, bezpieczeństwa działalności finansowej. A więc zadbaj o to, aby kwestia gotówki, zabezpieczenia gotówkę, gotówkowego została potraktowana przez ciebie zdecydowanie silniej niż można byłoby powiedzieć na przykład dwadzieścia trzydzieści lat temu. A więc to był kolejny element. A teraz czwarty punkt. Pamiętaj, że konkurowanie ceną jest to zabójstwo dla jakiejkolwiek konkurencyjności, jakiegokolwiek konkurowania i mentalność, którą tak wielu Europejczyków ma zbudowaną, a, a właściwie wbudowaną w, twój w, twój, w swój system, to mentalność pod tytułem jak mam dobrą cenę, to będę sprzedawał. Ale to prowadzi do konkurowania ceną, do obniżania ceny, popatrzcie się, do obniżania marży, a w związku z tym do destrukcji biznesu. Nikt na świecie wysoce konkurencyjnym, czyli poza Europą, to nie znaczy, że każdy obszar poza Europą jest wysoce konkurencyjny, ale tam jest ich wiele. Nikt na świecie nie konkuruje ceną, jeżeli jest świadomy biznesowo. Cena jest jednym z elementów relatywnie mniej istotnych niż wiele innych tematów w biznesie. Jest tylko składową, ale nie jest driverem decydowania o strategii firmy i tak dalej. Jeżeli konkurujesz ceną, na tym się opierasz, że będziesz obniżać cenę i tak atakować rynek, bez świadomości, jak to robisz, dlaczego to robisz, bez zadbania o marżę, bo możesz konkurować ceną w zrozumieniu obniżać cenę tak długo, jak potrafisz wygenerować marżę. A? Czyli jeżeli obniżasz cenę ze stu złotych do dziewięćdziesięciu pięciu za produkt, a rynek daje sto złotych, to będzie sprzedawać, ale zadbaj o to, że twoja marża jest taka sama na dziewięćdziesięciu pięciu złotych niż a, y, y, marża konkurencji, y, y, znaczy w porównaniu do marży konkurencji przy stu złotych. Jeżeli potrafisz to wygenerować, to tak, ale wtedy nie konkurujesz ceną, jedynie twoja cena jest niższa, a ty konkurujesz właśnie a tą różnicą, którą potrafisz wygenerować. To jest bardzo ważne. Wiele firm, kiedy nastąpiło nasycenie rynku w Polsce, na przykład na przełomie lat dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziesiątym, bo wtedy nastąpiło, marżowość spadła, zaczęło obniżać ceny i obniżyli swoją marżowość i dlatego wiele firm miało kłopoty, padło i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj, a w dzisiejszych czasach, przy tych zmianach, a więc pamiętaj o tej kwestii, materiały, które będą z-, y, y, załączone, są załączone do tego filmu, w opisie masz link, wyjaśnią Ci tę kwestię. Bezpłatnie możesz sobie to ściągnąć, więc pamiętaj, na końcu filmu ten link też będzie podany. I ostatnia kwestia. Jest to kwestia niezwykle trudna. Kwestia, która wymaga faktycznie skupienia i zmiany paradygmatu.
Jeszcze czterdzieści lat temu, trzydzieści lat temu mówiło się tak: skup się na jakimś kierunku biznesu, bądź w tym najlepszy i wygrywaj. Jeżeli będziesz mieć nadwyżki, a szczególnie jeżeli osiągniesz ogromny obszar rynku, zacznij się dywersyfikować po to, żeby mieć bezpieczeństwo. Czyli wejdź w inną gałąź, dysponując tym samym, znaczy korzystając z tego samego potencjału, rozwiń swoją działalność wszerz, a nie tylko w tym kierunku, w którym idziesz. A i tak się mówiło. Dzisiaj świat jest zupełnie inny i tu następuje zmiana wskazania. Jeżeli rozpoczynasz działalność biznesową od samego początku, i uwaga, to nie tylko dotyczy działalności biznesowej, ale też twojego jestestwa na co dzień, jeżeli nie prowadzisz biznesu. Pamiętaj, buduj potencjał swój osobisty na rynku pracy, tak aby mieć alternatywę, żeby się nie nastawić tylko na jeden kierunek. Czyli rozwijaj się przynajmniej w dwóch kierunkach. Zdobywaj kompetencje nie tylko tam, gdzie jesteś, co kochasz, co lubisz, ale delikatnie odejdź jeszcze w inny kierunek, zbuduj sobie inną nogę, dodatkową. Przynajmniej zacznij to robić, po to, że w razie czego, kiedy dana branża przysiądzie, dany obszar, to może być także kanał sprzedaży. To w tym momencie przeskoczy. I to jest piąty punkt, który mówi: dywersyfikuj się bez względu na to, na jakim etapie działalności biznesowej jesteś i od razu planuj, jeżeli planujesz swoją działalność biznesową, żeby nie postawić tylko i wyłącznie na przykład na jeden kanał dystrybucji. Po to, żeby mieć szansę, jeżeli ten kanał siądzie z powodu zmiany chaosu, to ty będziesz mieć alternatywę. To jest trudne, bo to wymaga dodatkowego wysiłku, ale to jest kwestia bezpieczeństwa. I to jest właśnie kwestia cashu, a nie zysku. Bo idziesz szerzej, masz niższy zysk, ale masz większe bezpieczeństwo. Żeby to mieć, musisz mieć marżę, musisz mieć gotówkę, a właśnie marża generuje gotówkę, musisz budować zapasy, a więc to tempo rozwoju dzisiaj jest mniejsze, wskazywane, ale bezpieczeństwo jest większe, bo szansa na przegraną, dlatego że nie wytrzymałeś w obszarze zmian, które i tak, i tak nadejdą, bo to jest ekonomia chaosu, są po prostu małe, bo nie przeżyjesz, jeżeli nie będziesz dywersyfikować. I w ten oto sposób mamy nasze pięć punktów. Pierwsze. Pamiętaj, że biznes to jest umiejętność zbudowania różnicy, utrzymania tej różnicy i rozwijania jej, abyś ty miał coś innego niż ma rynek. Punkt drugi. Pamiętaj, ważniejsza jest marża od poziomu obrotu, od wolumenu, czyli ważniejsze jest to, jak sprzedałeś, sprzedałaś, a nie ile sprzedałeś, sprzedałaś. Pamiętaj, że cash is king, czyli gotówka i przepływy gotówkowe, to jest fundament analizy rozwoju swojej działalności. Punkt czwarty to pamiętaj, aby nie konkurować ceną jako jako fundament tego konkurowania w ogóle. I punkt piąty, już od samego początku dywersyfikuj, aby podnieść szansę, że się utrzymasz w przypadku zmiany, która i tak jest nieunikniona. No i punkt szósty, który dodam oczywiście w cudzysłowie, dziel się tą wiedzą z innymi, bo świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci. A możesz zdobyć sobie przyjaciół albo osoby, które będą współpracować z tobą na wyższym poziomie świadomości biznesowej. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do tego, abyście ściągnęli sobie teraz materiały, o których mówiłem w czasie filmu, bezpłatne materiały, które na przykład odpowiedzą na pytanie, co to znaczy nie konkurować ceną i co to jest sprzedaż transformacyjna. Zapraszam też do dzielenia się swoimi doświadczeniami. Zadawajcie pytania, będę na nie reagował. Zapraszam do tego, abyście zasubskrybowali ten kanał. Dzwoneczek, który zaznaczycie, pozwoli Wam otrzymywać informację, że kolejny film się pojawił, a będą się te filmy pojawiać. Zapraszam do skorzystania z innych filmów na tym kanale, które to filmy a też mówią o tej tematyce. A tak w ogóle powodzenia. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.